Ty nie spadniesz z tego?
Czekoladowo-orzechowy. To.
Możesz. Ja nie, na, nie nagrywam już.
Jedz, jedz.
Chyba.
Labartem.
Mogę zapalić tą świeczkę.
Uliku moim.
No gdzie w pokoiku taką świecę będziesz palić?
Tak już nie ma. Idzie noc. Bijemy, bijemy. A! Czerwony! O, czy uciekł, uciekł to to już. Uciekł, to to. Uciekł to to już nie. Tutaj. Uciekł dodaję.
Czy łóżka?
Łyżka łóżka, pyk, hup. Jest mamy lawnem glas.
I mamy wolne drugi raz?
Mhm.
A ty lubisz mieć wolne?
Nie.
I co wtedy robisz? Bawisz,
Dali się mojego sami.
bawisz się z moi, swoimi rodzicami?
Tak.
Mhm. A lubisz wychodzić gdzieś do miasta?
Nie.
Lubisz być w domu?
Tak.
No ale chyba dasz się zaprosić na obiad urodzinowy, co?
Tak.
Całe szczęście. No ale to my ciebie musimy na to zaprosić.
Tak, ciebie i koniec też stolu.
Wiktorię z przedszkola też?
Mhm.
Na obiad zabierzemy?
Ale to na moje urodziny.
No to nie.
Na twoje urodziny to możemy kogoś zaprosić.
Aha, na twoje urodziny mam zaprosić kogoś?
Ale lunanka.
Bo z... pogryź, bo nie rozumiem.
No i powiedz, kogo jeszcze zaprosić?
I koniec?
Wiktorię?
To
Z przedszkola?
Lubi mnie?
Lubi ciebie?
Tak.
A ty ją lubisz?
Też lubię ją. O proszę. Tylko mury.
Wiktorię z góry?
Mhm.
To już dwie dziewczynki. Kto kogo jeszcze trzeba zaprosić?
Ale, ale.
Laurę i Ale.
To też.
Ktoś jeszcze? Nie wiem, kto ma, kto ma być u ciebie na urodzinach.
Daninka.
Martynka?
Lulka.
I Julka?
Tak.
No Dużo dzieci.
To Leuso teciś.
To do dzieci.
I gdzie oni będą się bawić?
Moje kółku.
Zjedzą tort?
Tata się.
A Nikola też ma przyjść?
Muki Mikola też.
A Oliwia?
Też może. Lotka, lotka, nie.
Kto?
Radka Piotra?
Nie.
Nie.
Nie zamiast. Piton! Nie trzeba łożyć niego.
Mówił, że nie trzeba bidonu nosić?
Nie.
Tobie tak mówił?
Mhm.
A on nie ma bidonu?
Mm-mm, nie ma.
Mhm. A chciał napić się z twojego picia?
Tak.
Dałaś mu się napić?
Nie.
Do szkoły noszą dzieci wszystkie swoje jedzenie. Nie przynosi ciocia, bo w szkole jest pani nauczycielka.
Nie. Wiem.
Nosi się swój bidon i swój pojemnik z jedzeniem.
Nie to rób.
A w przedszkolu przynosi ciocia jedzenie.
To trzeba nie. Mm.
I można nosić swój bidon.
Tata siedzę się w chwileczek pilonem.
Swój plecak.
Lewno leżą ano.
Mm, masz taki. Masz?
Plecak? Aha, bidon z Elzą i Anną.
Nie, lecę.
Plecak masz taki?
Nikogo miałem.
Mhm. No jedz. Ada.
Co?
Kanapkę masz jeszcze.
Co?
Oliwki.
Co, co?
Pasztet.
Co?
No jedz.
To się, to się już jestem chaci.
Co ty tam pokroiłaś?
Nic.
No jak to?
Tego lata.
Czekoladę tak kroiłaś? Udawaną? Mhm.
Mój pilot.
Weź ten widelec w dół, a wi- no.
Ma. Tego oliwka moje.
Ucieka.
Plecak mi. Mam cię. Mam go.
Masz na talerzyku.
Mm.
<laughs> Ty jesz.
Mm.
Ty tak samo dzisiaj jadłaś obiad w przedszkolu?
Tak.
No tak się wygłupiacie?
Nie.
Grzecznie jecie?
Tak.
A ciocia co mówi? Jeść nie gadać?
Nie.
A co mówi?
Nie tatać.
Nie gadać.
Mhm.
A ty gadasz?
Nie.
A kto gada?
Tata Piotr.
Czy skąd? A Jasiu?
Nie.
A był Jasiu? Ten, co lubi Sky?
Nie bił.
Nie było?
Nie.
A Szymek?
Bił.
Był? A Szymek?
Nie ma tak.
Nie ma.
A z kim siedzisz przy stoliku?
Mamą, tatą.
Ale a w przedszkolu? Jak jesz obiad, to kto siedzi obok ciebie? Pamiętasz?
Krystian. Krystian.
Krystian?
Krystian?
Tak.
A, a Mati?
Nie. Tak, pilner.
Mati był. Nie znałam Krystiana takiego imienia. To jest nowy chłopiec?
Tak.
Nowy?
Nowy. Innego, innego doły.
Z innego przedszkola?
Innego całkiem całkiem. Miała inny wiatr.
A Krystian gada?
Nie.
Nie mówi?
Mm, Inaczej lubi.
Jak mówi?
Pilosą. Inaczej.
Inaczej.
Mhm. Zatem lubi znanie ja.
I ty mówiłaś zdanie?
Tak.
Rozumiesz, co mówi Krystian?
Tak.
Rozumiesz?
Umie.
To ja już nic tak nie rozumiem.